Cześć, witajcie na, na, na małym teście, a właściwie pokazaniu paru ciekawostek w Renault Scénic. Akuratnie ten model pochodzi z roku dwa tysiące pierwszego i ma takie średnie wyposażenie. Ten model posiada silnik o pojemności tysiąc sześćset centymetrów sześciennych i, i mocy stu dziesięciu koni. Jest to silnik czterocylindrowy. Tak prezentuje się auto w środku. Jest to mniej więcej średnia wersja wyposażenia. Taka dosyć podstawowa. Z klimatyzacją, zegarkiem, ale bez tempomatu, bez, automat, bez klimatronika. Taka średnia jest ta wersja. No i właściwie może zacznijmy od pierwszej ciekawostki w Renault Scénic, czyli składanych fotelach, które są składane w naprawdę fajny sposób. Bo składamy najpierw tak, a potem ciągniemy za wajchę, składamy, tutaj mamy sznureczek, który zapinamy o oparcie. Co fajne, pod fotelami mamy też schowki, które są przez całą długość. Tak to się prezentuje, każdy fotel się tak składa. I w taki sposób uzyskujemy równą przestrzeń. Dużo można wtedy tam położyć. No ale niestety tu nikt nie siądzie. Środkowy fotel może nam posłużyć jako podłokietnik. Ma on takie wytłoczenie na jakąś karteczkę. Są też tutaj stoliczki z wytłoczeniem na kubeczek. Z tyłu mamy szyby na korbę, no bo to jednak jest biedniejsza wersja. Też pod wycieraczkami możemy sobie coś upchać, jakiś ten, jest taki z jednej i drugiej strony schowek, który też jest dosyć pojemny. Tutaj mamy jakieś dwie takie yy, kieszonki oraz popielniczkę, ale tylko z jednej strony, z tamtej nie ma. Przechodząc do bagażnika tego auta, jest naprawdę wiele ciekawych rozwiązań. Mamy my dwa schowki, jeden większy, drugi mniejszy. W tym schowku mamy takie oto mocowania na różne rzeczy. Auto jest, no ma trochę rzeczy w środku, ale jest auto, które jest użytkowane codziennie właściwie. I teraz tak. Bagażnik ma pojemność około czterystu pięćdziesięciu litrów. W podłożeniu foteli około tysiąc dziewięćset, no do dwóch tysięcy. I teraz pierwsza fajna rzecz. Nieraz musimy przenieść coś, coś dużego, ale potrzebujemy też miejsca na, no na jakieś malu-, mniejsze jakby yy, pakunki. I teraz jest bardzo fajne rozwiązanie, dzięki któremu możemy sobie tak zrobić. Odpinamy des- deskę od góry I teraz tak. Musimy ją wyciągnąć i w bardzo ciekawy sposób mamy tutaj drugie miejsce na deskę, które jest w połowie jakby bagażnika. Tutaj widać takie przetłoczenie. Po założeniu tej deski, po założeniu tej deski, tak ona się zakłada, mamy troszkę wolnej przestrzeni pod deską na jakieś zakupy. I teraz co fajne, jeżeli musimy prze-, przewieźć jakiś większy zakup, po złożeniu samych oparć mamy tutaj właściwie równą przestrzeń, co jest bardzo wygodne. Także są dwa sposoby na złożenie tych siedzeń. Bagażnik też jest podświetlany jedną lampką z boku. Lecz nie znajdziemy w nim żadnego portu ładowania. Przechodząc jeszcze do tyłu auta, z tyłu, tutaj w tym miejscu, mamy takie dwa y, dość głębokie schowki na buteleczki, takie półtorej litrowe. Z tamtej strony jest to samo. Przód. Z przodu naprawdę fa-, fa-, parę fajnych, ciekawych rozwiązań. Między innymi bardzo duże schowki, naprawdę, tu wejdzie dwie duże butelki. No i tak. Pierwszy schowek, taki malutki naprawdę, no nie jest duży. Drugi tutaj też nie jest to, ale dosyć pojemny, dosyć mały, ale pojemny. Yy, tutaj mamy chłodzony schoweczek z miejscem na napój. Fotele są regulowane od góry, przesuwanie lędźwiowo, także nie ma, nie, nie możemy też narzekać. Klimatyzacja działa bez zarzutu. A, i co jeszcze ważne, auto ma przejechane około sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, czyli dosyć mało. Jeszcze z paru ugo-, udogodnień kierowcy jest to sterowanie szybami, yy, schowek na monety, regulowanie wysokości świateł oraz, yy, mocności oraz elektryczne lusterka, które działają bez zarzutu. W takich autach rzadko się zdarza. Mamy też komputer pokładowy, którym sterujemy właściwie jednym, jedną manetką, a dokładnie tym przyciskiem tutaj.
Światła tutaj, tempomatu to, to auto niestety nie posiada. Yy, do kierownicy się muszę przyczepić. Kierownica jest taka plastikowa, z taką gumą pokryta. Ona się strasznie niszczy, wystarczy wbić paznokcia i już jest ten. I no i właściwie jeszcze, no strasznie się zdziera i auto ma sto pięćdziesiąt trzy tysiące przebiegu, a, a wygląda to słabo. Pod fotelami mamy jeszcze takie oto schoweczki, szufladki wysuwane. No i to by było właściwie na tyle. Tak się prezentuje to autko. Jeszcze blendy. Takie oto bardzo proste blendy. I mamy kontrol-, kontrolkę zamykania, zamknięcia auta oraz światło i do czytania ma-, mapy. Jeżeli zamkniemy auto, ta kontrolka zaświeci nam się na czerwono, ale niestety w świetle nie widać. No i to by było chyba na tyle z tego ciekawego auta. Jeszcze jeśli chodzi o wlew. On jest on zwykły, to powinno być jeszcze na, yy, do odświeżania szyby, ale tego nie ma. Już gdzieś znikło. To jest benzynka, też jak mówiłem, jeden sześć. To chyba będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie. No i czekajcie na następny odcinek, który będzie już niedługo.